Hej, kochani, dzisiaj otwórzcie ze mną karty piłkarskie. Tu mi koledzy wzięli oczywiście z Realem, jak ja Real nie lubię, ale no trudno. Otwieramy. Fajne karty, ładne są, lepsze niż te, które kupowałam na wycieczce. I pierwszego mamy Gaviego, jej, z Barcelony jest oczywiście, ja lubię Barcelonę, bardzo lubię Barcelonę. Foksnęła mi się, nie powiem, że nie. Kolejnego mamy, słuchajcie, mnie, y, tego, Fermina. Jego mi dał od, y, kolega akurat, bo miał już takiego, ale bardzo dziękuję za niego, no bo ja jednak jestem za Barceloną, umówmy się. I tu mamy resztę piłkarzy, których nie znam. Tego zna mój tata chyba, albo tam jakiegoś innego, ale nie wiem, bo oczywiście Laurka nie zna wszystkich piłkarzy. Reszta piłkarzy ma po prostu fajne tła i takie mi się wylosowały, no to takie mam. A, nie, tego tata, mój tata. Nie znam tego, tylko tego znam. No. Następnego mamy jeszcze jakiegoś takiego. No i chyba to jest ostatni, albo przedostatni. Nie, to jest Tytan. I nie wiem, który on jest w sumie. Czy tam jeszcze jest jakiś jeden, czy nie, nie wiem. No i co? No i mamy tych dwóch. Co z nimi zrobić? Aha, no tak, już wiem. Chodzi o to, że mój tata kupił sobie na nad morzem taki jakby, zaraz wam pokażę. Więc zrobimy ołtarzyk. Tym, tym, tym. Tu mamy herb Barcelony na naszym kominku. Tu mamy piłkarzy i mamy herb Barcelony i piłkarzy. Bardzo ładnie się wygląda, ale to zabieram, bo no tak, no bo tam nie będzie co leżeć, nie? No. Oto mamy. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pa!